Jak widzimy, rządy Bolesława Śmiałego obfitują w sukcesy i kończą się w sposób dramatyczny i co nieco tajemniczy. Między ambitnym, okrutnym, porywczym królem Bolesławem Śmiałym Szczodrym, a biskupem Stanisławem ze Szczepanowa, biskupem krakowskim, dochodzi do konfliktu. I jak to często w historii Polski średniowiecznej, nasza wiedza źródłowa na ten temat jest dość ograniczona. Co wiemy? Że do tego konfliktu doszło? Że Bolesław Śmiały kazał zamordować biskupa, a potem musiał z Polski uciekać. Dlaczego? O co w tym konflikcie chodziło? Tu już nasza wiedza jest hipotetyczna. Mamy dwie wersje tych wydarzeń. Pierwsza tradycja, tak zwana kościelna, mająca swoje źródła między innymi w kronice Wincentego Kadłubka, mówi o tym, że Bolesław Szczodry był władcą okrutnym. Bardzo surowo karał wszystkich tych, których uważał za winnych nieposłuszeństwa. Miał podobno kobietom, które zdradzały mężów podczas wyprawy kijowskiej, kazać piersią karmić zwierzęta. W tej wersji kościelnej biskup Stanisław zaczął upominać władcę, że nie godzi się być tak okrutnym, tak bezwzględnym, tak niehumanitarnym w stosunku do swoich poddanych. To upominanie władcy zakończy tragicznie, bo jego śmiercią, a potem władca musiał z Polski uciekać. Druga interpretacja, która nawiązuje do niejasnych zapisów Galla Anonima, sugeruje, że biskup uwikłał się w jakiś spisek przeciwko królowi. Że być może ten spisek inspirowali Niemcy, którzy chcieli się pozbyć króla Polski, który był niezależny od nich, który działał na ich szkodę. Kiedy król się zorientował, że no wśród spiskowców jest biskup krakowski, postanowił go ukarać. Udało mu się biskupa zamordować, no ale sam też musiał z Polski uciekać. Nie wiemy, jak dokładnie było w tym konflikcie, jakie były racje. Wiemy, jakie były konsekwencje tego konfliktu. Dla biskupa krakowskiego konsekwencją była śmierć. Dla władcy Bolesława Śmiałego opuszczenie kraju. Dla Polski utrata biskupa i monarchy. Bolesław Śmiały z Polski wyjechał, nigdy do Polski nie wrócił. Według jednych z tradycji miał pokutować za to, co zrobił. Nie ma na to dowodów, niektórzy historycy wątpią w tą wersję. Tak czy inaczej, jedno jest pewne. Bolesław Śmiały zmarł na wygnaniu, nigdy już do kraju nie wrócił. Do kraju wrócił jego syn Mieszko i tu został otruty. Nigdy władzy w Polsce nie przejął.
Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin tysiąc siedemset sześćdziesiąt osiem. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.